Witam Was, moi kochani. I to dzisiaj będzie odcinek pierwszy z takiej serii. I powiem tak, jeżeli Wam się spodoba, to później po prostu mi napiszecie, czy chcecie dalszy ciąg tych filmików, czy nie. Na razie takich tych czytanek, bo tutaj sobie też zapisałam, to przygotowałam 50 takich tych czytanek dla Was. No i zobaczymy, jak to się przyjmie, czy Wam się te czytanka spodobają, czy też nie. Dobrze. I to będzie odcinek pierwszy, to ja już powiedziałam. I to będzie taka seria tych czytań. Tarot Przybij Piątkę. I dzisiaj zrobimy sobie jako pierwszy ten odcineczek, to zrobimy sobie czytanie prognoza do końca roku 2023 dla Polski. I zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No i dobrze. I lecimy z filmikiem. Powiem Wam, że wczoraj nie nagrałam nic, bo dlatego, że już chciałam skończyć pisać tutaj sobie, zapisać te czytania, jakie będą. I dlatego.
Moi drodzy, już mówię, tutaj jakby, no to zrobimy sobie właśnie tę prognozę do końca roku 2023 dla Polski. Ale wiecie co tutaj mi się pokazuje właśnie, że bo patrzę na ten drugi rządek kart. I teraz tak, tutaj jakby trochę będzie takie jakby zamieszania, takiego chaosu. I tutaj też widzę jakby właśnie pod koniec roku jakby no więcej młodzieży wyjedzie za granicę, tak bym powiedziała, tak jakby za chlebem, w ogóle tak do pracy. Tutaj młodzież właśnie wyjedzie. No wcześniej też wiadomo, że było, że młodzi to wyjeżdżają właśnie, ale też tutaj się, bo jakieś zamieszanie, coś tam wyjdzie, no jakieś takie rzeczy wyjdą, że i właśnie młodzież będzie wyjeżdżała za granicę, tak, gdzieś w świat. Powiem tak, nie ma po prostu takich, wiecie, złych kart dla Polski. No tutaj te ostatnie karty tak trochę, powiem szczerze, jakby trochę niepokoją, ale powiem tak, tutaj jeżeli chodzi o, jakby to powiedzieć, tutaj trochę tak jakby coś właśnie pod koniec roku w Polsce, coś się zmieni. Będzie jakaś zmiana i coś się zakończy i jakaś w ogóle zmiana będzie.
I tutaj później jakby coś stanęło w miejscu, ale powiem tak, tutaj też dużo jakby w Polsce będzie wprowadzonych takich zmian. I teraz tak, jakby troszkę też przybędzie też, powiem, dzieciątek, powiem szczerze, tu i tak dalej. Wiele też dzieci się narodzi, ale też i będzie, może być tak, że będzie wiele też rozwodów. Tak, musimy po prostu jakoś, trzeba to będzie jakoś to przetrzymać i tak dalej, ale powiem tak, to znaczy przetrzymać, źle powiedziane, ale ci, tych, których dotknie właśnie ten rozwód, będą się rozwodzić, to nie jest to łatwy temat, ale tutaj widzę, że czy panowie, czy kobiety, właśnie tutaj takie silne osobowości, więc jakoś sobie dacie z tym radę. A jeżeli chodzi o te dzieciątka, które przyjdą na świat do końca tego roku, to tutaj rodzice będą bardzo zadowoleni w ogóle z pociech swoich. W sumie powiem tak, będzie dobrze, ale mówię, to coś tutaj no już z końcem roku coś tutaj się zakończy po prostu. I z czymś też będzie coś zakończenie, ale i też będzie tak jakby coś stanęło w miejscu. Wiecie co, tak właśnie bliżej tego końca roku ja bym musiała jeszcze po prostu zrobić dla Was jeszcze może coś podobnego jak dzisiejszy filmik i wtedy dokładnie zobaczymy, bo nie wiem, czego tu będzie koniec dla Polski i co po prostu stanie w miejscu. Bliżej końca roku, mówię, zrobię jeszcze takie czytanie specjalnie dla Was, żeby się dowiedzieć właśnie, żebyśmy się dowiedzieli tego. I co Wam jeszcze tutaj, bo do tej prognozy, co jeszcze tutaj powiem. Wiele też właśnie Polaków, wiele spraw się rozwiąże. Wiele tutaj, jeżeli były jakieś niejasności, jakieś kłamstwa, coś szemranego, na pewno to wyjdzie na jaw.
Tutaj mi karty pokazują, jeżeli ktoś po prostu kłamał, czy w ogóle, czy nie tylko, wszystko po prostu będzie miało swój czas, wszystko wypłynie, tak? Bo widzę, że dla Polaków wiele rzeczy jest niejasnych i tak dalej, więc mówię, to wypłynie ze źródła, wszystko się wyjaśni i tak dalej. I tak jak powiedziałam wcześniej, no też młodzież będzie wyjeżdżała za granicę, tam, żeby po prostu polepszyć swoje życie i tak dalej, tak? Tu mi się pokazuje, że może młodzież będzie też wyjeżdżać Holandia, Belgia lub też Niemcy, że po prostu młodzież wyjedzie. Może być, że do Londynu, ja nie mówię, że tylko w te trzy miejsca, ale może być też, że właśnie do Londynu. Za pracą wyjadą, tak? Wyjedzie młodzież. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie, a tak jak mówię, ja pod koniec, tak, no jeszcze przed końcem tego, ale tak bardziej bliżej, to zrobię jeszcze dla Was specjalnie czytanie i sobie zobaczymy, moi kochani. Dobrze, to na razie tyle, jeśli chodzi o to czytanko. Zrobiliśmy sobie taką, powiedzmy, prognozę. Co będzie? Dobrze, to tyle, moi kochani. To był pierwszy odcineczek z tej serii. Dziękuję Wam ślicznie. Pa.